O, dzisiaj znów mój flesz? A ja taki nieumalowany. No dobrze, zaczynajmy. Kilka dni temu pojawiła się w internecie dość wiarygodna pogłoska o tym, jakoby prace nad wyczekiwanym przez wielu remake'iem kultowego Kotora zostały anulowane. I już się człowiek z tą myślą zdążył oswoić, ale rewelację tę skontrował Jason Schreier. Co prawda dziennikarz nie może lub nie chce potwierdzić, że produkcja kiedykolwiek zostanie wydana, ale powołując się na informatorów z Saber Interactive, sprostował w social mediach, że prace nad grą wciąż trwają. Cóż, dobre i to.
Nasiloną aktywnością na PS5.
Dzieją się one szybciej.
Sony ma spore kłopoty. W sierpniu ubiegłego roku do brytyjskiego sądu wpłynął przeciwko gigantowi zbiorowy pozew. Z jego treści wynika, że klienci wskutek wprowadzenia 30% prowizji od każdego zakupu mogli stracić około 5 miliardów funtów. Prawnicy Sony próbowali ukręcić sprawie łeb, ale brytyjski wymiar sprawiedliwości jest nieugięty. Pozew zakłada, że poszkodowani, którzy dokonali zakupów w cyfrowym sklepie PlayStation od 19 sierpnia 2016 roku do sierpnia 2022 roku mogą łącznie wywalczyć od Sony już 6,3 miliarda funtów, czyli jakieś 32 miliardy złotych? Grubo. Już w pierwszym kwartale 2024 roku możesz stać się posiadaczem fizycznego wydania Baldur's Gate 3 Deluxe Edition. Będzie co prawda skromniej niż w przypadku wyprzedanego już kolekcjonerskiego wydania, ale nakład tej edycji nie będzie limitowany. Przypomina o tym Michael Dus z Larian Studios, który na portalu X przestrzega przed ofertami skalperów. Ci wystawiają już oferty Deluxe Edition na przykład na eBayu, oczywiście z kilkukrotną przebitką. Z oficjalnego źródła kupicie tę edycję za niecałe 80 euro. Poznaliśmy pierwsze szczegóły tegorocznych operacji świątecznych w World of Tanks. Wydarzenie rozpocznie się 1 grudnia, a jego twarzą będzie brytyjski aktor i piłkarz Vinnie Jones. Przydzieli nam misję, a za ich wypełnienie nagrodzi prezentami, takimi jak skórki czołgów, emblematy, napisy, medale oraz wiele więcej. Vinnie będzie mógł również zostać zrekrutowany do załóg oraz uraczy nas żartobliwym komentarzem podczas bitew. Ho ho ho! A każdemu, komu tęskno za polską rzeczywistością lat 90., przymierzaniem spodni na bazarowym kartonie i paliwem za 2 złote, polecam śledzić projekt OHV. To taki trochę My Summer Car, ale na rodzimym podwórku, za powstanie którego odpowiada Przemysław Hadała. Otwarty świat, swojski soundtrack i naprawianie furki w przydomowym garażu. Trzeba chcieć czegoś więcej?
Dzień dobry, przepraszam, ja tu tylko na chwilkę wskakuję. Chciałbym wam tylko przekazać, że już w przyszłym roku esport dostaje swoje pierwsze oficjalne Mistrzostwa Świata. Od 2024 co roku mistrzostwa mają odbywać się w stolicy Arabii Saudyjskiej, gdzie przez 8 tygodni gracze z całego świata będą mogli zmierzyć się w rozgrywkach w doskonale znanych grach esportowych, jak i w nowych obiecujących tytułach. O ile nie znamy jeszcze dokładnej daty mistrzostw oraz finalnej listy gier, Fundacja eSports World Cup Foundation zapewnia rozgrywki i ich realizację na najwyższym możliwym poziomie.
Stop, koniec, wystarczy. Jutro słyszymy się z kolejną porcją gamingowych newsów. Pa pa!